Już stream ruszył. No.
No to witamy Was na drugim streamie w tym samym dniu. Jesteśmy teraz na meczu Ligi Speedhax 3 vs 3. I ponownie kłania się Wam Carlos oraz...
1755, drugi komentator.
I streamer Zacierowski.
Już czekamy jeszcze na jednego zawodnika i będziemy rozpoczynali emocjonujące starcie. No właśnie, jeszcze nas klubów w sumie nie mamy. Zacier, a widać czat?
Nie, nie widać. Wyłączyłem to akurat.
Okej, to dobrze.
Tu mamy drużynę Dream Team i oni są w red. W składzie This is Sparta, Fertas i Chaderro.
I tutaj Tofifi chciałby pozdrowić mamę, tatę i psa.
<laughs> No i dołączył trzeci zawodnik.
Hones.
Hones wystąpi razem z Cidem i z Tofifi. A ich klub nazywa się THC.
Okej, THC.
Tak trochę z podtekstem, że tak powiem.
No, w sumie tak.
No i chyba oni zaraz zaczną.
Gramy 2 razy 5 minut. Tofifi, Hones, Tit.
A, to taki faktycznie. Tofifi, Hones i Sid, THC, no. Tak patrząc, się dopasowali.
No. Dobrze.
Jeszcze ostatnie poprawki.
Niech rozpoczną rozgrzeweczkę sobie.
No i to jest
Nie wiem, czy to jest rozgrzewka, czy już...
jedna minuta rozgrzewki nas czeka.
Dobra, minuta rozgrzewki. Jeszcze raz przypominamy. W czerwonych Dream Team.
I Blue THC.
A, THC.
I Pio opuścił ROM chwilowo, nie?
Opuścił, bo robi relogi.
I już powrócił. I teraz minutowa nie jest ustawiona na minutę, mamy rozgrzewkę.
Jak obstawiacie?
Rozpoczynamy rozgrzeweczkę.
Kto wygra?
Jak widzimy, nie jest to normalne boisko, tylko z przyspieszoną jakby piłką.
<laughs>
To w sumie no lepiej jest, bo z dalsza można strzał oddać.
Gorzej jak ktoś zrobi power shota, to już w ogóle mega strata.
No to już jest bramka.
Widzimy, jak piłka szybko lata.
No i tak piłka lata w tamtej. Na razie tak bez celu grają. Żeby się sprawdzić jeszcze, jak kto gra mniej więcej.
Wow, widziałeś tego powera?
No tutaj nawet przez przypadek może wpaść kuriozalna bramka.
Dokładnie. Tutaj ładnie przebicie przez Chadero, ale piłka wycofana do obrony. Fertas. To jest chyba pierwsza kolejka Zacier.
O, to dobrze. Nie wiem. Przydałyby się jakieś... Tak.
No tak, to jest pierwsza kolejka.
Drugi mecz ligi, pierwsza kolejka. Nie wiemy nic na temat pierwszego meczu.
Speedhax. No niestety, ale już to jest znakomita okazja i 1-0 w zagryweczce.
Ale teraz...
Więc są gotowi już, wiadomo
Szkoda, że tylko rozgrzewka.
No i już drużyny życzą sobie powodzenia i możemy startować z meczem.
dlaczego.
2 razy po 5 minut i w przerwie zmiana połów, że tak powiem.
No to życzymy panom powodzenia.
No i zaczyna drużyna Dream Team.
To się Sid relognie.
Szybki relog.
Jo.
No, nie, już jest.
Coś jakiegoś dużego... <laughs> Sparta chciałby powiedzieć, że to to ciota.
No, bo u mnie są jakieś problemy z pingiem lekkie.
No i Pio niestety znów kolejny relog. Trochę będzie z tym problemu. No tak, relog powraca, relog powraca. Ale chyba już możemy ruszyć.
Jeśli Sparta twierdzi, że to Fifi i to ciota.
No i Fertas pozdrawia Cybula.
I Fertas każe pozdrowić Cybula od Fertiego.
Oglądaliście może mecz Polska-Białoruś?
No tak, oglądali.
Nie, ale podobno było nieźle.
W ostatnich 15 sekundach.
No, do samego końca warto było oglądać. W ostatniej minucie Polacy wbili dwa gole i wygrali dzięki tym 31-30.
No to tutaj rozpoczynamy.
Tutaj
No i
I Dream Team rozpoczyna.
mogą być takie same emocje.
Tader. No to Fifi tutaj próbuje przez niego podbić.
jak widzimy, w Dream Team na bramce jest This is Sparta, a w polu Fertas i Chederlo.
Tadero.
A w Blue na bramce Sid i w polu Tofifi z Honesem. Zobaczymy, jak razem grają.
No tutaj Sid całkiem nieźle do Honesa.
A to będzie tak... Piłka będzie raczej przytrzymywana przez bramkarzy, bo tak ciężko utrzymać piłkę w środku pola, na tej mapie akurat.
No bo tutaj jedno podanie i piłka przechodzi.
Ale zobaczcie, z drugiej strony przecież to już są zawodowi gracze.
No tak.
I teraz Chaderro ma sytuację, może być
Więc mogą mieć też piłkę w środku.
Chadero, szansa.
bramka, ale Sid bardzo czule to
Ale tutaj to raczej się gra tak, że który bramkarz lepszy, ten wygrywa.
I może panowie mam sugestię.
No tak, bo to nawet można z bramki do bramki.
Mam sugestię do was. Może nie wbijajmy się drugiemu, jak któryś coś gada.
Tak.
Teraz koło słupka świetne uderzenie.
Hones w ataku. Szukał partnerów, ale niestety mu się nie udało. Dalej akcja THC. Teraz kontra Red.
Ale szybko powstrzymano.
Dokładnie.
Ale teraz urywają się bardzo szybko.
Jest kolejny znowu Red w ataku.
Raczej na kontrę są ustawieni piłkarze z Dream Team.
Tutaj Fertas nie wspomógł partnera i przez to kontra, chociaż Hones sam na sam. Jest
A teraz
I mamy gola.
bramka! Hones!
This is Sparta, można powiedzieć, że sam sobie ją wbił.
No.
Można tak powiedzieć, tutaj dwóch było na jednego.
Ale teraz mógł być szybko remis. I teraz znów kontra i czy będzie bramka?
I od bandy.
Hones.
Mógł to atakować od bandy. Mi się wydawało, że powinno wtedy wpaść, ale jednak.
Tutaj Hones bardzo groźny.
To nie my gramy.
Czai się tutaj przed bramką.
Taki nastawiony jakby na sępa jakby to ująć.
Bojowo. <laughs> No tak, ale to w sumie tutaj to Fifi nie bardzo go wspiera w ataku.
Na zaciera.
Raczej taki rozgrywający, defensywny.
Dokładnie. Bardziej Sida wspiera teraz.
Blue chyba próbuje grać swoją klepę.
No.
Znaczy, ciężko to
Tak
Tutaj Chadero
powiedzieć.
wygląda.
ładna próba przebicia się. Fertas. Aj, niestety.
Tofi. Uda się dla Honesa.
Sparta przy piłce.
I... Czy mi się zdaje, chyba Blue gra bardziej defensywnie.
Sparta przy piłce.
Ci z Red na kąt bardziej już siedzą na dwa sępy.
Dokładnie, tutaj Hones na jednego czeka. Siedzą właśnie i tu takie nie bardzo ma z kim rozegrać.
I właśnie teraz sytuacja kolejna i może być bramka.
No Blue, Hones wychodzi jako jedyny do ataku, a Tofi w obronie prawie cały czas siedzi. Jedynie podczas ataków dłuższych to.
Dokładnie. Co jakiś czas go wspiera. A teraz ładna
Ale
O, Sparta pięknie wybronił to.
sytuacja i DC Sparta na posterunku. Ładnie, niczym typio.
<laughs>
i teraz
O, teraz ładny power i...
Mamy gola. Przez zagapienie Sida.
<laughs> Można powiedzieć, że samobój.
fantastycznie to zrobił.
Nie, chyba to nie był samobój.
A czy to był taki ala power.
Chyba... No, coś...
Ale dobrze wymierzony strzał przy słupku.
Ale wiesz, power big. To wiadomo, że power.
No dokładnie. Tu już tutaj to Fifi. Ładnie po bandzie do Honesa.
Dobre podanie wzdłuż linii.
No.
Ale Sparta go tam dopada.
Coś wyjdzie z tego.
Hones.
Bo brakowało, ale...
No tam Hones walczy. Aj.
O, znowu prawie.
Sparta ma tu problemy. I wychodzi na to, że Hones to już nie taka wyższa liga. I tutaj Sparta ma problemy, więc przydałaby się pomoc z ofensywnych partnerów.
No, dokładnie.
To czwarty zawodnik. Tutaj Hones właściwie ma co chwilę sytuację 1 na 1. Ale Sparta wychodzi z...
Ale Sparta sobie radzi jak na razie.
No, ogromną ręką wychodzi.
Ale jak mówi przysłowie, niewykorzystane sytuacje mogą się zemścić.
Wiadomo, zobaczymy.
To na razie dopiero czwarta minuta powoli się zbliża. Ale widać,
Tutaj Fertas wrócił. Zagranie po bandzie.
więcej szans miała drużyna
Chadero ma szansę.
Oj, 1 na 1, ale Sid zachował trzeźwość i wybronił.
A tutaj błąd Sparty. A tutaj to mógłby pomóc.
Zagraliby to na dwóch. Bo w sumie tutaj Red Team nie cofa się.
No. Albo też
Tutaj Fifi,
I teraz świetnie to Fifi.
teraz warto do ataku też zagrać.
Tofifi.
I topił. Wyszedł do ataku i wbił.
No dokładnie, no jedna akcja mu wystarczyła.
Wymierzony strzał. Ale pozwolili mu na to piłkarze z Red, bo spokojnie wymierzył ten strzał.
No nikt go nie pokrył. Spodziewali się raczej zagrania.
No.
Miał z 3 sekundy na tak spokojne wymierzenie strzału, więc jak tu nie korzystać?
To już próba kontry. Podwójny mur.
Mało brakowało. I prawie samobój.
<laughs> Honest. Honest przebija się przez Fertasa. Jednak się nie dało. I Chadero. Próba zmylenia jest. Honest, Honest.
Koniec.
I to było planowane i
I mamy gola.
Jest!
świetnie.
3-1.
3-1.
Wymierzony piękny strzał, naprawdę. Nic tylko pogratulować.
20 sekund pierwszej połowy.
I chyba takim wynikiem może się skończyć ta pierwsza połowa, chociaż Hones kolejna sytuacja, ale this is Sparta.
No Honest tutaj bardzo groźnie.
Ale...
Dwie bramki na jego koncie, czy liczy na hat-tricka. Aj, to Fifi.
I to Fifi i
Wow!
O, mamy 4-1.
4-1.
Znakomita piłka.
I chyba, mimo że to dopiero połowa meczu, ale widzimy, kto tutaj jest lepszą drużyną.
O, można powiedzieć, że lepszą drużyną, ale wiecie, to Polska.
A tutaj
Tutaj emocje do samego końca są.
Honest bardzo ładnie zachował się, asystował przy jednej bramce i strzelił dwie.
Czyli mamy 4-1.
To tak 4-1.
I dla THC dwie bramki strzelił Sid i dwie Hones, dwie Tofifi i dwie Hones, tak?
Nie, nie, tak. Sorki.
A czy to nie Hones wbił 3 bramki?
Słucham? Nie, Honest strzelił dwie, przy trzeciej asystował.
A.
Czy przy tej ostatniej asystował?
Właśnie zauważyłem tej ostatniej.
A dla Dream strzelił...
Za Dream strzelił Fertas, mi się wydaje.
Nie, Chaderro jednak.
A nie, Chadero.
Chedero.
Rozpoczynamy drugą połowę.
Ciekawe, jak się skończy.
No, tu...
Blue chyba wyjdzie bardziej na atak, bo... Ej, widzicie zmianę? This is Sparta wcześniej był na bramce, a teraz
Wszedł w pole.
I tak zamienili się z Chadero.
w polu.
Tutaj Sparta może...
Zobaczymy, jak to pomoże.
Strzelił ten jedyny.
Sparta raczej teraz zagra na defensywie, żeby tutaj kryć Honesta, ale bardzo ładna akcja. Jednak nie udało się.
Może This is Sparta wiem, co zrobi.
Tutaj w drużynie THC brakuje takiego delikatnego wyjścia ze strony Tofifi do przodu, żeby pomóc kolegę i wystawić mu się do pustej bramki praktycznie.
Tak, brakuje wyjścia, ale widać, że oni mają dobre zgranie, dobrą taktykę, bo już wygrywają nawet.
A
Mimo że grają bardziej defensywnie.
to już Sparta próbuje.
I Hones.
Honest!
Oj, prawie.
This is Sparta wyprowadza kontrę.
Nie dużo brakowało.
Przemyślane zagranie, ale
Sparta do Fertasa. Sparta aktywnie.
Tak, gdyby Morty to uderzył, to mógłby być gol.
no widać małą zmianę po tej Zmianie taktycznej.
No to jest...
O, obstrzeliwują bramkę Sida, ale Sid nie daje się.
Nie kapituluje.
No.
A tam Fertas i
Fertas i Sparta i
I nie ma.
Sparta.
kolejna zmarnowana sytuacja. A teraz błąd i Hones.
No Sparta
No.
No i takie błędy się mszczą, ale świetnie zachował się bramkarz.
Będzie? Nie ma.
tutaj ładnie w tej drugiej połowie.
I This is Sparta ma
O, kolejny
O!
chyba już czwarty strzał w tej połowie, bardzo aktywny.
strzał. No Sparta aktywnie pokazuje się tutaj, wyszedł z obrony i teraz gra w ataku. I sporo szans ma.
I kolejna sytuacja, ale teraz i kolejna, kolejna i kolejna zmarnowana.
Aj, znów Sid.
Tutaj ciężko zagrać tak jakby na dośrodkowanie, bo piłka jest szybka i nie zdąży się ustawić do niej.
No tak. Ale jak do tej pory chyba Sid jest zawodnikiem meczu, tak można powiedzieć.
No to musi być,
Bo
no,
To?
gdyby nie on, to już Boli by spadło.
To?
tak między Sidem a Honesem można wybierać piłkarza meczu.
No.
I kolejny Hones, on teraz będzie podawał, tak.
To zależy jeszcze, jak ta druga połowa w wykonaniu Honesta będzie wyglądała.
Ja muszę na chwilę się oddalić.
Fertas.
Halo.
Sparta tutaj dobrze do Fertasa. Fertas tam próbuje.
O, znów Sid.
Dlaczego? Gdzie? Głodnego? Nie. A co?
Fertas, wgranie, aj nikogo tam nie było.
I nie ma.
Nikogo tam niestety nie było, nie ustawił się, nie zdążył na czas.
Nie, nie ma. Dobra.
Czadero do Sparty.
I
Dobra, trzymaj.
Sparta wgrywa, aj niedużo zabrakło.
nie ma.
Sparta próbuje tam ciągle.
No i już jestem z powrotem. Widzę wynik w ogóle zmiany.
Szuka swojej szansy.
Czy będzie pięć?
Po takiej ilości szans powinna być bramka.
Ale widzimy wciąż.
A teraz może być błąd.
Nie.
I Hones.
Czyli utrzymuje się wynik.
Prawie każdym strzale Blue Sid jest przy piłce. Zawsze interweniuje, więc bardzo mało mają niecelnych strzałów, ale Sid.
Czyli utrzymuje się wynik z pierwszej połowy 4-1 dla drużyny THC.
No tutaj Sparta wziął się za
Sid nie do jechania. Wyszli w końcu na atak bardziej.
No ale muszę powiedzieć,
Ale nic im to nie daje jak do tej pory.
że to jest ciekawa liga i z chęcią sam zagrał na takim boisku.
powodzenia.
I Hones słupek
Uj, prawie.
Oj, Hones.
trafia. Mógł przypieczętować zwycięstwo, ale jeszcze musi z tym poczekać. Ma minutę 30 z hakiem.
Dokładnie. Tutaj Hones walczy ciągle aktywnie.
Świetnie przytrzymał piłkę.
No nie zabrakło Czadero. Teraz Fertas. Zakończy okazję, ale Sid umiejętnie rozgrywa piłkę. Ale jest Sparta. Sparta.
Kolejny strzał. Nietrafny jednak.
I
Fertas.
No widzimy większe doświadczenie w drużynie THC chyba.
No tutaj Tofifi bardzo umiejętnie udziela się trochę w ataku, tak dokładnie.
Blokuje strzały.
I Sparta, aj.
No
Pertas.
Asysta i brona.
świetnie, Sid, świetnie.
Si tutaj chyba mecz życia.
<laughs> No.
No sami sobie teraz przeszkodzili.
Bardzo widać chłopak w formie. Jeżeli utrzyma tą formę, to THC może powalczyć o mistrzostwo.
I no proszę, jak świetnie.
Pertas, aj, aj, aj. Tutaj mają skuteczność, ale brakuje im...
Oj, ale spróbował.
I strzelam piątego gola.
Uuu.
W końcu trafił This is Sparta, ale nie do tej bramki.
Sparta.
No naprawdę sam z siebie śmieje się Sparta, że nie mógł trafić do swojej.
To trafił drugą. A i tutaj Sparta, szkoda tego.
Ale no i 5-1 tutaj, no mecz chyba takim wynikiem się skończy, bo 20 sekund. Więc
Znaczy ten wynik satysfakcjonuje ekipę THC.
no tak, zwycięstwo to każdego już.
No jeszcze takim wynikiem.
No i jeszcze Hones, świetna zmyłka i
Mam taki... I
Mamy
6-1, tak.
bramka, wow.
szóstego gola.
Zaszalał, zaszalał.
No, moim...
6-1.
Piłkarz meczu, Honiu.
Właśnie jak obstawiać MVP tego spotkania?
No ja bym oddał punkt dla Honesa.
No, Hones tutaj zdecydowanie najwięcej.
I proszę... Oj, kolejna sytuacja.
Hat-trick i asysta.
Dwie asysty. Chyba.
Co według mnie najlepszym zawodnikiem był Sid. Gdyby nie on, to
No, a Sid no też ładnie.
No.
mogłoby się skończyć zupełnie inaczej, bo zobaczcie, że druga połowa to właśnie Blue dominowało.
No tak, ale tam wystarczyła jedna akcja, samobój. Następnie druga akcja i znakomita bramka.
No. I tak Red wygrało dzięki Sidowi, można tak powiedzieć, bo
A może to w sumie można było ich tutaj ogarnąć.
Ktoś by mógł z nami porozmawiać, to może załatwimy.
Tak właśnie.
Szybko dam IP im.
Zarzućcie mu IP. Tutaj zrobimy takie ala studio pomeczowe.
To odwiedzi nas Tofifi chyba.
Tak.
Dajesz do nas. Zapraszamy z chęcią. I zamknęli właśnie room, gdzie się
Mam Ruma, więc rzuć logo.
Nie wiem, czy zdążył.
a my czekamy na Tofifi.
Nie wiem, czy on zdążył skopiować.
Ale chyba mu hasła nie podaliśmy.
I tu może być problem.
Takiego? No hasła nie podaliśmy, ale gdy wbije, to można go mu wysłać.
Dokładnie.
Mamy nadzieję, że się odnajdzie. Tak to jest w pośpiechu, czasem bywa.
Ale to dobry mecz w wykonaniu THC. No i tutaj Dream Team również nas zadziwił, ale no niestety ta bramka THC samobójcza.
No naprawdę, udany występ.
I tutaj przypominamy strzelców. Na 1-0 strzelił Hones. Na 1-1 wyrównał Chadero. Kolejna bramka to była 2-1 Tofifi. 3-1 Hones. I zakończył tą pierwszą połowę bramką na 4-1 Tofifi. W drugiej połowie wpadła bramka samobójcza od DC Sparty. I to było to już 1-5. I bramka na 1-6 to Hones, który zakończył ten mecz, przypieczętował wygraną. Oczekujemy tutaj na Tofifiego.
Nastrojowa muzyka.
Nie, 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 nie puszczę. Liga Mistrzów. Ten Tofifi nam się nie pokazuje.
Czy może ma ktoś do niego kontakt?
No ja niestety nie mam.
To ciężko będzie, naprawdę, z tym troszkę. Ale mam nadzieję, że jakoś...
Dobra, wszedł Tofifi. Napiszcie do niego w TeamSpeaku.
To ja już... I witaj, witaj.
Witam Was.
Cześć Tofifi.
Jak tam nastrój po wygranym meczu?
Witam, witam. Fantastycznie. Bardzo dobry mecz rozegraliśmy. I bardzo pewnie na bramce. Do tego Hones niesamowicie skuteczny dzisiaj.
I właśnie mieliśmy tutaj dylemat między wybraniem Honesa a Sida piłkarzem meczu. I kogo ty byś wybrał na tą pozycję, że tak powiem?
Ja myślę, że oboje zagrali kapitalne spotkanie. No w sumie
No cała twoja drużyna.
Hones miał chyba tam 3 bramki i 2 asysty, więc wybrałbym Honesa.
Hones tutaj pokazał się naprawdę z dobrej strony. I tam Sparta ładnie atakował w drugiej połowie, lecz no niestety w drugiej połowie ta bramka.
Bramki mu się pomyliły troszkę.
Gratulujemy zwycięstwa.
Miał duże parcie na strzelenie bramki i mu się to udało.
A ty również zaliczyłeś dwie bramki i to ta pierwsza to była taka, nie byłeś pilnowany w ogóle przez obronę, miałeś kilka sekund, wymierzyłeś, strzeliłeś gol.
A to tylko i wyłącznie dzięki kapitalnym podaniom Honesa.
A to druga bramka była przy podaniu Honesa. Tak ładnie cię zagrał i tam strzeliłeś na pusto praktycznie.
Te kilkakrotnie w meczu,
No druga to już było perfekcyjne podanie.
no to było dokładne. Też w meczu tak wspominałem, że mieliście dobrą taktykę takie wystawionego na Sempa Honesa i ty jako taki SPD, chociaż wspominałem o tym w meczu, to brakowało takiego wejścia do ciebie do ataku. Jakbyś wychodził, to wtedy mieliście większą szansę na rozegranie, na strzał na pustą bramkę, bo oni wychodzili obaj do ataku i ty no i wspierałeś bramkarza, a przy wyjściu 2-2-1, tak 2-2-1, nie 2-1, przepraszam, mieliście większe pole do manewru. Ale mimo to gratulacje z wygranej i powodzenia.
Dziękuję bardzo. Tutaj mnie prosi kolega Ostry o pozdrowienie.
No to proszę
To więc
Pozdrawiam cię, Ostry.
bardzo.
my także go pozdrawiamy.
I dziękujemy. Do zobaczenia na kolejnym meczu.
Do zobaczenia. Dzięki, na razie.
Naszym gościem był Tofifi z THC.
I to będzie już chyba wszystko na to studio.
I tak, ten mecz dla was komentowali
Kocham cyc
Carlos.
Jo.
i Zacierowski.
No, do następnego.
Do zobaczenia, żegnamy się.
Do widzenia.
Thank.
Bęk, bęk, bęk.